Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. My właśnie przyjechaliśmy na fajerwerki, na taki pokaz i koncert, ale niestety został on odwołany z uwagi na ostatnie wydarzenia. Dzisiaj miało miejsce bardzo przykre wydarzenie, o którym nawet mogliście słyszeć w TVN24 i nie tylko, w tych wszystkich serwisach informacyjnych. No i nie ma tych fajerwerek, nie ma pokazu, nie ma koncertu, miał być rockowy koncert, więc tutaj zajmujemy się placami zabaw i nie tylko. Dla mnie najważniejsze jest, żeby było bezpiecznie. Muzeum prezydenta Granta. Wchodzimy, żeby zwiedzać. Jesteśmy w miejscowości Galina. Mniej więcej 2 godziny drogi od Chicago. Jest to bardzo, bardzo ciekawe miasteczko, ale opowiem Wam o nim trochę później. Chcę Wam jeszcze pokazać to muzeum. Z drugiej strony zobaczcie na te piękne hortensje. Wygląda to wszystko bardzo uroczo. Spokojnie, cichutko. Pogoda też jest przyjemna. Jesteśmy w stanie Iowa i będziemy właśnie jeść lunch przy rzece Missisipi, a rzeka Missisipi to jest ta rzeka, która przepływa przez całą Amerykę. Wpływa do Zatoki Meksykańskiej. Jest to ciekawe zjawisko, zaraz Wam pokażę. Fajnie jest to odwiedzić, a my będziemy tam jeść lunch w tamtej knajpce. Dzisiaj jemy hamburgera z frytkami ze słodkich ziemniaczków i iced tea, które bardzo lubię tutaj. Enjoy! Mamy taki domek z okresu wojny domowej, secesyjna budowla i w środku jest muzeum, można zobaczyć. My tutaj właśnie idziemy. Wygląda to bardzo dobrze, bardzo dobrze zachowane. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. W zasadzie w tym miasteczku jest większość rzeczy zachowanych. Oryginalnie większość budowli. I bardzo dużo z tych budowli jest zapisanych jako zabytki.
Muszę zejść z ulicy, bo stoję, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Chciałam wam pokazać przepiękny amerykański domek przystrojony na 4 lipca. Bardzo mi się podoba. Zresztą jak wszystkie tutaj domki. Ja uwielbiam amerykańskie domy. No i w ogóle to, że nie mają ogrodzenia. To jest akurat miasto. Po drugiej stronie są takie zabudowy troszeczkę mniej różnorodne. A tutaj muzeum kolejne, do którego idziemy. Tutaj jest na przykład taki bardzo fajny sklepik, gdzie można kupić pamiątki. My wyszliśmy z muzeum i kupiliśmy tam sobie już jakieś pamiątki w tym muzeum, ale tutaj można na przykład kupić zestawę. Coś takiego jak nasz Bolesławiec. I nie tylko. Ale myślę, że to jest fajna taka propozycja, żeby coś przywieźć. Byłam też przed chwilą w antykwariacie i znalazłam, słuchajcie, w ogóle rewelacyjną rzecz, a mianowicie znalazłam na VHS-ie Przeminęło z wiatrem. Te pierwsze, jedne z pierwszych właśnie VHS-owych nagrań. Jest to też taka niezła gratka i w spoko cenie. Na prezent idealne dla kogoś. Tutaj jest w ogóle taki jeszcze fajny domek, który muszę wam pokazać. Zobaczcie. Bomba, co? Przybliżę. Jeszcze potwornie wieje, a ten pociąg nadal jedzie. O, jesteś. Idziemy teraz nad rzekę i zaraz nasza przygoda z Galiną się kończy, bo będziemy wracać, ale jeszcze chwilę. Tam tutaj czasu jest przepięknie, bardzo uroczo i polecam wam, jeżeli macie ochotę się wybrać. I z Galiny jest też tak z 20-25 minut do stanu Iowa. <laughs> Co to za pięknotka!
Właśnie edytuję dla Was vloga z Galiny i okazało się, że tak naprawdę Wam nic o tej Galinie nie opowiedziałam, bo strasznie wiało. Wybaczcie za mój entourage, mój wygląd, ale jest po północy. Ja właśnie edytuję dla Was drugiego vloga, nie mam makijażu, w ogóle dzisiaj też nie miałam makijażu. Byliśmy na basenie i spotkaliśmy się z naszym przyjacielem. To jest bardzo fajny chłopak, który notabene, słuchajcie, jest łyżwiarzem zawodowym i on był w sekcji olimpijskiej łyżwiarstwa figurowego, więc to jest bardzo fajna też gratka, ciekawostka. Też mamy się spotkać. Spędziliśmy dzisiaj w sumie cały dzień. Byliśmy na fajnym lunchu, takim chińskim bufecie. O Jezu, uwielbiam chińską kuchnię, tam to w ogóle po prostu się najedliśmy, wszyscy nie mogliśmy się ruszać zupełnie. Później jeszcze wróciliśmy na ten basen i było ciężko. <laughs> Zastanawialiśmy się, kiedy Greenpeace przyjedzie po nas. No w każdym razie, no nie mam tego makijażu, ale nic. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że na Instagramie w ogóle bardzo jestem aktywna i tam też sprzedaję Wam mnóstwo ciekawostek. Jeżeli chodzi o Galinę, to Wam bardzo serdecznie polecam to muzeum prezydenta Granta i jego żony Julii. Bardzo fajne wnętrze, wszystko jest super zachowane. Też jeszcze na początku, co Wam pokazywałam tą porcelanę, bo każda prezydentowa i oczywiście pan prezydent mieli swoją porcelanę. Zazwyczaj oczywiście te damy, pierwsze damy ją projektowały, wybierały te wszystkie wzory, więc to jest też ciekawe. Również mogliście zauważyć te zwierzaczki, takie ludziki, to były zwierzęta prezydentów i pary prezydenckie namalowane na kamieniach, ale w środku tego muzeum jest tak naprawdę zachowany dom prezydenta i jego rodziny w bardzo dobrym stanie. W zasadzie praktycznie tam jest 90% rzeczy oryginalnych. Jest to bardzo ciekawe. On dostał ten dom od inwestorów, został mu podarowany. Przeniósł się tam już po prezydenturze. Jego żona Julia też była znana z tego, że organizowała takie najdłuższe posiedzenia w Białym Domu, najdłuższe przyjęcia. Potrafiła gościom zaserwować 30 posiłków. Więc to też jest dość ciekawe, była malutka, miała rozmiar stopy 4. W ogóle ludzie w tamtych czasach byli niżsi. I miała, uważam, że bardzo fajny gust. Mi się podoba. Mogliśmy też obejrzeć pokoje dzieci, bo oni mieli 3 synów i córeczkę. Zresztą ta córka miała wesele w Białym Domu. W muzeum Granta są piękne meble, też możecie się przyjrzeć im, jeżeli oczywiście będziecie mieli taką okazję, żeby się wybrać, to Wam serdecznie polecam. Galina jest przepiękna, nie jest może tam najtaniej, ale warto jest się wybrać, bo nie musicie się zatrzymywać na noc. Możecie po prostu zrobić sobie taką wycieczkę, jak będziecie w okolicy.
I wiem też, że nie jest taka super popularna, a szkoda, bo warto naprawdę ją zobaczyć, tylko że no, jak widzicie, wiało i nie mogłam <laughs> za dużo nagrać. W każdym razie polecam, tam jest też bardzo fajne muzeum historyczne. Moje dzieci były zachwycone tymi muzeami. My również. No i oczywiście ta cała architektura, domy, więc wszystko nam się bardzo podobało. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za Waszą aktywność. To jest dla mnie bardzo duża motywacja do nagrywania. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!